Cześć! Dziś sprawdzimy, co słychać u piłkarzy wybranych do drużyny marzeń Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku. Zanim przejdziemy do rzeczy, prosimy o łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić kolejnych mundialowych materiałów. Z góry dziękujemy. Oliver Kahn, bramkarz, Niemcy. Na mundial w dwa tysiące drugim roku trafił z formą życia. Poprowadził Niemcy do finału niemal w pojedynkę. Szczęście opuściło go dopiero w meczu o wszystko, w którym wpuścił dwie z trzech bramek straconych podczas całego mundialu, z czego jedną po ewidentnym błędzie. Potem okazało się, że zagrał z zerwanym więzadłem jednego z palców, ale kontuzja nie była dla niego wymówką. To był mój jedyny błąd w finale, dziesięć razy gorszy niż jakikolwiek błąd, który popełniłem wcześniej, mówił zrozpaczony po przegranym meczu. Po zakończeniu kariery w wieku trzydziestu ośmiu lat robił różne rzeczy. Był ekspertem telewizyjnym stacji Z D F czy szukał bramkarskiego klejnotu w chińskim reality show. W dwa tysiące dziewiętnastym roku został członkiem zarządu Bayernu Monachium, a dwa lata później mianowano go dyrektorem generalnym Bawarczyków, po tym jak na emeryturę przeszedł legendarny Karl-Heinz Rummenigge. Na tym stanowisku pozostaje do dziś. Rüştü Reçber, bramkarz. Spisywał się świetnie i straszył rywali niecodziennym makijażem. Zrobił wszystko, co się dało, by w barwach Turcji w półfinale powstrzymać rozpędzonych Brazylijczyków. W dwa tysiące trzecim roku było krok od Arsenalu, ale Arsene Wenger odpalił go przez nadprogramowe kilogramy. Ostatecznie trafił do Barcelony, jednak kariery na Camp Nou nie zrobił. Trener Frank Rijkaard wolał stawiać na Victora Valdesa, bo Turek nie mówił po hiszpańsku. W ekipie Blaugrany rozegrał zaledwie kilka spotkań. Potem wrócił do Ligi Tureckiej, gdzie występował do trzydziestego dziewiątego roku życia, wypracowując sobie miano legendy. Dziś komentuje mecze i szkoli młodzież reprezentacji Turcji. Sol Campbell, obrońca, Anglia. W reprezentacji synów Albionu tworzył żelazny duet z Rio Ferdinandem. Był jedynym Anglikiem wybranym do najlepszej jedenastki turnieju. Po zakończeniu kariery w świadomości Polaków zasłynął przede wszystkim kretyńskim wywiadem, w którym ostrzegał angielskich kibiców przed wyjazdem na Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce i na Ukrainie, grożąc, że ci wrócą w trumnach. Na pierwsze strony brytyjskich gazet trafił po stwierdzeniu, że nie został kapitanem reprezentacji z powodu koloru skóry. Próbował też sił w polityce. Chciał startować na stanowisko burmistrza Londynu, ale nikt nie wziął go na poważnie i ostatecznie nie załapał się na listę. Poza tym przez chwilę pracował jako menedżer, ale zarówno w Macclesfield, jak i Southend United szło mu fatalnie. Dziś spełnia się jako telewizyjny ekspert.
Fernando Hierro, obrońca, Hiszpania. Legendarny defensor Realu Madryt na mundialu w Korei i Japonii miał już trzydzieści cztery lata i trzy sezony później zakończył karierę. Po zawieszeniu butów na kołku pozostał przy futbolu i przez cztery lata był dyrektorem reprezentacji Hiszpanii. Potem pracował jako asystent Carlo Ancelottiego w Realu Madryt. Dwa dni przed mundialem w Rosji w dwa tysiące osiemnastym roku, po ewakuacji Julena Lopeteguiego, nieoczekiwanie został selekcjonerem La Roja. Hiszpanie z ogromnymi problemami wyszli z grupy, ale odpadli już w jednej ósmej finału po karnych z gospodarzami, po czym Hierro zrezygnował z jakiejkolwiek fuchy w reprezentacji. Ostatnio znów przybił piątkę z futbolem. Od połowy października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znalazł zatrudnienie jako dyrektor meksykańskiego Chivas Guadalajara. Hong Myung-bo, obrońca, Korea Południowa. Mimo wsparcia sędziów, którzy wyraźnie forowali tę ekipę, jemu akurat piłkarskiej klasy odmówić nie sposób. Był jednym z najlepszych grajków w historii kontynentu. Przyznano mu brązową piłkę dla trzeciego najlepszego zawodnika turnieju. Po zakończeniu kariery zajął się trenowaniem. Poprowadził Koreę Południową na mundialu w dwa tysiące czternastym roku, ale w grupie z Rosją, Algierią i Belgią zdobył zaledwie punkt i zrezygnował z posady. Od dwa tysiące dwudziestego roku trenuje koreańskie Ulsan Hyundai, z którym zdobył pierwszy od siedemnastu lat tytuł mistrzowski oraz Azjatycką Ligę Mistrzów. Alpay, obrońca, Turcja. Na mundial w dwa tysiące drugim roku Turek zdążył wykurować się dosłownie w ostatniej chwili i dołożył dużą cegiełkę do brązowego medalu. Po turnieju interesowały się nim największe europejskie kluby, ale Aston Villa nie miała zamiaru go sprzedawać. Potem wszystko zaczęło się sypać. Najpierw podpadł kibicom Villi, wymownie uciszając ich po zdobytej bramce. Potem podpadł już w całym kraju, stając się publicznym wrogiem numer jeden na wyspach. Powód? Najpierw zwyzywał, a potem rozpętał bójkę w tunelu z Davidem Beckhamem, o czym Becks opowiedział brytyjskiej prasie. Miało to miejsce podczas meczu Turcji z Anglią, niewykorzystanym przez Beckhama rzucie karnym. Villa rozwiązała z nim kontrakt, a jego kariera znalazła się na równi pochyłej. Po zakończeniu kariery próbował sił jako trener, ale od kilku lat jest politykiem, będąc posłem konserwatywnej Partii Sprawiedliwości i Rozwoju pod kierownictwem Recepa Tayyipa Erdogana. Roberto Carlos, obrońca, Brazylia. Sympatyczny Canarinho na mundialu w Korei i Japonii rozegrał sześć meczów i zdobył bramkę w grupowym starciu z Chinami. Po odejściu z Realu Madryt zwiedził chociażby ligi turecką, rosyjską, kończąc w indyjskim Delhi Dynamos. Próbował też sił jako trener, gdzie podczas prowadzenia Sivasporu współpracował chociażby z Kamilem Grosickim, ale od siedmiu lat nie prowadził żadnego klubu.
Najlepiej wspomina pewnie pobyt w Rosji. Na trzydzieste ósme urodziny właściciel Anży Machaczkała sprezentował mu nowiutkiego Bugatti Veyron. Dziś spełnia się jako dyrektor marketingu Realu Madryt. Na bezrobocie nie może sobie pozwolić. W końcu za coś trzeba wykarmić jedenaścioro dzieci zmajstrowane z siedmioma różnymi partnerkami, prawda? Michael Ballack, pomocnik, Niemcy. W finale z Brazylią nie zagrał z powodu żółtej kartki złapanej po faulu taktycznym w półfinale z Koreą Południową. To głównie dzięki tamtej sytuacji FIFA postanowiła wprowadzić zasadę anulowania upomnień przed finałem, żeby na tym etapie mogli grać absolutnie najlepsi gracze. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spotkała go niesamowita rodzinna tragedia. Jego osiemnastoletni syn, Emilio, zginął w wypadku podczas jazdy kładem. Rok później okazało się, że Ballack spotyka się z dwudziestojednolatką i być może nie byłoby w tym niczego szokującego, gdyby nie fakt, że Sofia była bliską przyjaciółką jego tragicznie zmarłego syna. Zawodowo nie robi nic szczególnego. Przy okazji większych imprez pracował jako ekspert w telewizji E S P N, ale generalnie raczej pozostaje w cieniu. Claudio Reyna, pomocnik, Stany Zjednoczone. Jednego z najlepszych piłkarzy w historii amerykańskiej piłki też spotkała podobna tragedia. W dwa tysiące dwunastym roku na raka mózgu odszedł jego najstarszy syn, Jack. Młodszy Giovanni, który dostał imię po Holendrze, Gio van Bronckhorście, jest piłkarzem Borussii Dortmund i również reprezentuje U S A. Po zakończeniu kariery Claudio pozostał przy futbolu na stanowisku dyrektorskim. Przez sześć lat sterował New York City F C, a od trzech jest dyrektorem sportowym jednego z najnowszych klubów M L S, Austin F C. Rivaldo, pomocnik, Brazylia. Drugi po Ronaldo, najważniejszy piłkarz w mistrzowskiej reprezentacji Brazylii. Zdobywał bramki w pierwszych pięciu spotkaniach. Cień na jego postać rzucił mecz z Turcją, kiedy sędzia po jego paskudnej symulce wyrzucił Turka Hakana Unsala za drugą żółtą kartkę. Karierę zakończył dopiero w dwa tysiące piętnastym roku, po grze we Włoszech, Grecji, Uzbekistanie czy Angolii. Dziś jest po prostu szczęśliwym, bogatym i rozpoznawalnym emerytem. Mieszka w swojej willi na Florydzie i wygląda na zadowolonego z życia pięćdziesięciolatka, który sylwetką zawstydziłby niejednego piłkarza Premier League. Ronaldinho, pomocnik, Brazylia. Najmłodszy z tercetu, który tworzył z Ronaldo i Rivaldo. W Korei Południowej zapisał się przede wszystkim golem z czterdziestu metrów zaaplikowanemu w ćwierćfinale z Anglikami. Ponownie głośno zrobiło się o nim w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy wylądował w paragwajskim więzieniu po tym, jak próbował przekroczyć granicę, posługując się fałszywym paszportem.
Dziś nie robi niczego konkretnego, korzysta ze znanego nazwiska, jest twarzą wielu dużych marek, sześćdziesiąt dziewięć milionów obserwatorów na Instagramie zdecydowanie zobowiązuje. Jo Sang-chul, pomocnik, Korea Południowa. Drugi z Koreańczyków w mundialowej drużynie marzeń. Polscy kibice zapamiętali go z bramki, którą zaaplikował naszej reprezentacji w grupowym starciu. Nominalnie pomocnik, ale w rzeczywistości potrafił grać na każdej pozycji. Dosłownie. W lidze koreańskiej trafiał do jedenastek sezonu w obronie, pomocy i ataku, a także sięgał po koronę króla strzelców. Po zakończeniu kariery został trenerem rodzimych klubów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zdiagnozowano u niego nowotwór trzustki. Pomimo diagnozy wciąż prowadził Incheon United, pomagając w walce o utrzymanie. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przegrał walkę z chorobą i odszedł w wieku zaledwie czterdziestu dziewięciu lat. El Hadji Diouf, napastnik, Senegal. Dzięki występom w Korei i Japonii w Senegalu do dziś jest traktowany jak półbóg. Co innego w Anglii, w której grał przez ponad dekadę i gdzie pozostawił po sobie ślad dosyć niezrównoważonego. Pluł na przeciwników, znieważał kibiców, rozbijał mordy w klubach. Stał się jednym z najbardziej znienawidzonych piłkarzy na wyspach. Na dowód powiemy tylko, że Steven Gerrard uznał go za najgorszego piłkarza, z jakim kiedykolwiek dzielił szatnię na Anfield. Karierę zakończył w lidze malezyjskiej, a potem został doradcą prezydenta Senegalu. Poza tym mieszka w Dakarze, ma swoją gazetę i wspiera lokalną społeczność, która wciąż bezgranicznie go uwielbia. Poza tym jest dyrektorem sportowym w kameruńskim Guédiawaye F C. Patrząc na Instagrama, jego ego do dziś jest zdecydowanie najwyższe spośród wszystkich piłkarzy na tej liście. Miroslav Klose, napastnik, Niemcy. Najlepszy strzelec w historii Mistrzostw Świata, tamten mundial skończył z pięcioma golami, wszystkimi zdobytymi głową. To właśnie tam Klose pokazał światu swoje słynne salto. Karierę zakończył całkiem niedawno, bo w dwa tysiące szesnastym roku, po pięciu latach spędzonych we włoskim Lazio. Potem rzucił się w wir pracy trenerskiej, zaczynając od sztabu reprezentacji Niemiec. Następnie był asystentem Hansiego Flicka w Bayernie Monachium, a od początku sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego dostał pierwszą samodzielną fuchę. Prowadzi austriackie S C R Altach, chociaż mógł pracować w Pogoni Szczecin. Początki nie są łatwe, z szesnastu pierwszych meczów wygrał zaledwie cztery, a jego klub niemal szoruje o dno tabeli austriackiej Bundesligi. Ronaldo, napastnik, Brazylia.
Najlepszy piłkarz mundialu w Korei i Japonii i jego król strzelców do dziś pozostaje na piłkarskim piedestale. Wszędzie go pełno. Jest właścicielem dwóch klubów, hiszpańskiego Realu Valladolid i brazylijskiego Cruzeiro, w którym to wypłynął na szerokie piłkarskie wody. Poza tym ma udziały w agencji marketingu sportowego i jest właścicielem dużej szkółki piłkarskiej. Od jakiegoś czasu prowadzi też kanał na YouTube, Ronaldo T V. Człowiek niesamowicie bogaty i niesamowicie zajęty. Zdecydowanie ma łeb na karku. Hasan Sas, napastnik. Po mundialu otrzymał masę propozycji z najlepszych europejskich klubów, ale zdecydował się pozostać wiernym tureckiemu Galatasaray. W klubie tym pracował też po zakończeniu kariery, jako asystent Fatiha Terima. Po jego odejściu podzielił los mentora i udzielił wywiadu, w którym wyznał, że piłka kompletnie przestała go interesować i ma zamiar trzymać się od niej z daleka. Dzięki za uwagę. Podobało się? Przypominamy, zostaw łapkę w górę i suba, żeby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych mundialowych materiałów. Nie zapomnij też zajrzeć do naszego sponsora, legalnego bukmachera Noblebet, który na każdy dzień mundialu przygotowuje nową świetną promocję. Link zostawiamy w pierwszym komentarzu. Dzięki za uwagę i do następnego razu już niebawem.